Halo, tu Kręcioł. Był pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku, gdy ta oto wielobarwna oprawa T V N-u z dwa tysiące dziewiątego roku zmieniła się w takie coś. Coś, co oglądaliśmy na telewizorach przez równe dziesięć i pół lat. Dzisiaj w tym oto materiale chciałbym się na tym skupić i odpowiedzieć na pytanie, czy pomimo tego, że emitowana była przez ponad dekadę, to czy można czuć do niej jakikolwiek sentyment? Przejdźmy do rzeczy. Parę tygodni przed startem nowej oprawy, w spocie ramówkowym T V N na jesień dwa tysiące trzynastego pod koniec została przedstawiona taka oto informacja, gdzie przedstawiona została plansza ze starej oprawy ze sloganem T V N wszędzie, które było wykorzystywane już we spotach wcześniejszych, a następnie pojawił się kadr z komunikatem, ciąg dalszy nastąpi pierwszego września, co miało ostatecznie w dość cichy i sprytny sposób poinformować widzów, że szykują się zmiany na antenie. Na kanale Pan Piotr parę dni przed pierwszym września został opublikowany film z produkcją T V N dwa tysiące trzynaście z nowej oprawy i część osób nie miała wątpliwości, że nadchodzi nowa oprawa. I teraz przechodzimy do samego startu. Sama oprawa prezentowała się w dość niepowalający sposób w porównaniu do swojego poprzednika. Głównie było żółte tło, a na nim elementy animacji loga T V N w trzy D, który zawierał ostrza, origami, kulki, włosy, wentylator, kostka oraz rok później weszły jeszcze identy z wodą. O ile w takim dwa tysiące trzynastym roku to jeszcze by uszło, to w dwa tysiące dwudziestym czwartym to już nie wyglądało za dobrze. Jingle reklamowe oraz identy na samą myśl w erze paradokumentów zdążyły się widzom nieco przejeść. Jingle programator, który miał bardzo charakterystyczny dźwięk, o tyle jego tyłówka była kilkukrotnie modyfikowana. Do lata dwa tysiące siedemnastego głównie była emitowana dłuższa wersja, natomiast w środku wakacji dwa tysiące siedemnastego roku postawiono ją nieco skrócić. W sierpniu dwa tysiące siedemnastego wersja po skróceniu brzmiała tak. Natomiast było to tylko na początku, bo po chwili aż do końca oprawy wersję muzyczną zmieniono na tą dobrze nam znaną, którą jeszcze nie tak dawno widzieliśmy u siebie na telewizorach. Jingle z ogłoszeniami. Uważam, że jingle ogłoszenie nadawcy i ogłoszenie społeczne powinny się nieco różnić, bo jeśli wszystko jest tak samo, no to może się nieco przejeść, nieprawdaż? Nie mówię tutaj o ogłoszeniach płatnych, wyborczych i innych takich pierdółkach, bo one są akurat emitowane dość rzadko. No ale nadawcy i społeczne są emitowane no praktycznie ciągle, więc tak samo one no wyglądać nie powinny, bo jest to do pożygu. Ten problem został na szczęście naprawiony w nowej oprawie T V N, gdzie ogłoszenie nadawcy i ogłoszenie społeczne różnią się wszystkim. Tak więc tutaj szanuję. Teraz przejdę do belki. Belka nawet po latach była sama w sobie git. A teraz pozycyjne. Na samych początkach oprawy T V N emitował zapowiedzi trzech programów w tak zwanych pozycjach. Ogólnie puszczenie tego samego w sobie było dosyć git i nie rozumiem, czemu po jakimś czasie z tego zrezygnowano. Jednak patrząc na dzisiejszy T V N widzę, że do tej formuły powrócono. No i bardzo dobrze. Teraz przejdźmy do okazjonalnych. Święta dwa tysiące trzynastego, czyli pierwsze święta Bożego Narodzenia, przy których na stacji trzyliterkowej dostaliśmy coś nowego. Pierwszym takim elementem była ładna prezentacja koloru białego i niebieskiego, które tworzyły dość niesamowity klimat. Przedstawiane w nim były animacje choinek, prezentów, domków oraz bałwanków, a po chwili pojawiało się logo T V N-u ze standardowym żółtym tłem, co ogólnie wyglądało dość dziwnie, ale niech tam sobie już będzie. Sama muzyka była używana do roku dwa tysiące piętnastego. Następnie przez pięć lat była przerwa, ponieważ wówczas były emitowane oprawy live action, które nie za bardzo wypaliły, o czym za chwilę powiem. Natomiast muzyczka w oprawie wielkanocnej przez dziesięć lat to samo brzmienie, które powoli było strasznie denerwujące i za każdym razem mogłeś przewidzieć, jak następna oprawa będzie wyglądać. Pierwsza oprawa wielkanocna składała się z żółtego tła, jaki występuje w oprawie zwykłej z animacją króliczka i kurczaczka, które po chwili wskakują i pojawia się logo naszej trzyliterkowej stacji. Sam zamysł oprawy był ciekawy, natomiast pod względem graficznym i estetycznym dość biednie. Poprzednik zdecydowanie lepiej sobie radził pod tym aspektem. Święta dwa tysiące czternaście miały już punkt wyżej niż rok wcześniej. Niebieski, żółty i biały dobrze oddawały klimatu tej oprawie i animacje naprawdę dość robią wrażenie. Mikołaj, który jest na saniach rozwożący prezenty. Natomiast animacja pojawienia się loga T V N już dość tutaj psuje. Po co kadr z identu zwykłego, skoro można to było w inny sposób zorganizować? No ale może ja się do czegoś na siłę przyczepiam, co jest bardzo możliwe. Wielkanoc dwa tysiące piętnaście i nie wiem, kto poszedł do rozumu, do głowy, żeby w tej oprawie wsadzić melodię z oprawy na święta. Przecież kurna, ta muzyka totalnie nie pasuje do świąt wielkanocnych. Mogli już zostawić tą muzykę, która była dla nas do pożygu. Ogólnie oprawa nieco gorsza od tej z roku poprzedniego, choć i tak nie wygląda źle, wygląda dosyć schludnie. Kolorystycznie bardzo ładnie się to komponuje, animacja tego Mikołaja oraz bałwanka naprawdę robią tutaj robotę. Ale niestety dalej jest ta denna animacja na logo T V N z kadru ze zwykłej oprawy. Cała oprawa prezentuje się dosyć przyzwoicie. Baranek, kurczaczek, który wykluwa się z jajka. Wszystko tutaj jest poprawnie zrobione, no poza tym ostatnim, o czym już dobrze wiecie. Święta dwa tysiące szesnaście. Jak widać, T V N-owi znudziły się oprawy robione pod animację. Dlatego jego jedynym wyjściem była oprawa live action. Brawo! Głównym elementem tej oprawy był Filip Chajzer przebrany za świętego Mikołaja, w którym przedstawiane były cechy przygotowań do świąt, czyli przygotowywanie dobrych wypieków albo roznoszenie prezentów. Muzyka również była inna, która była nawet klimatyczna. Sama ta oprawa nie była zła, choć różnie z tymi oprawami live action bywa. T V N ogólnie w trakcie premiery pewnego serialu pod tytułem Belle Epoque zastosował do tego specjalną oprawę, która na pierwszy rzut oka wygląda jak na jakąś oprawę żałobną. Taki miał to być wybitny serial, A skończył się tylko na pierwszym sezonie. No genialne to dzieło kinematografii, nie ma co. Wielkanoc dwa tysiące siedemnaście. Dość wyśmienicie wyglądająca oprawa na Wielkanoc. Niebiesko-żółte koguciki składają bardzo ładne barwy. I teraz przechodzimy do złota. Dwudziestolecie T V N w dwa tysiące siedemnastym roku. To jest wielki przykład tego, jak powinny wyglądać oprawy na jubileusze. Sam zamysł identów był bardzo pomysłowy i nawiązujący do całej historii naszej trzyliterkowej telewizji. Również wyemitowanie trzeciego października w okrągłe dwudziestolecie pierwszej oprawy T V N-u zremasterowanej w szesnaście na dziewięć i w Full H D wyglądało naprawdę wyśmienicie i takie obchody jubileuszy powinny być na każdej stacji. Święta dwa tysiące siedemnaście. Kolejna oprawa live action, która tym razem była nieco gorsza i to o wiele gorsza. Muzyka, która w dwa tysiące jedenastym roku została użyta na T V Puls, sprawia tutaj bardzo denerwujące i irytujące wrażenie. W Świętego Mikołaja tym razem zmieniła się Dorota Wellman, która w głównym idencie robi tam jakieś losowe rzeczy, jak na przykład ubiera koniowi skarpetkę. Yy, okej. Wielkanoc dwa tysiące osiemnaście. Sama oprawa sprawia naprawdę dobre wrażenie, bo ułożenie kolorów niebieskim z żółtym wygląda bardzo schludnie. Kurczaczki wykluwające się spod jajka baranek są jeszcze lepszą częścią tego identu. Sama oprawa pomimo live action jest naprawdę dosyć klimatyczna i robi dobre wrażenie. Jest to zdecydowanie najlepsza oprawa na święta, jeśli chodzi o wspomniane przeze mnie live action. Głównym elementem tej oprawy jest dobrze nam znany prowadzący milionerów na T V N, czyli Hubert Urbański, którego tym razem bycie świętym Mikołajem wypadło właśnie na niego. Tylko musi się najpierw dobrze przygotować i się dobrze pobawić. Wielkanoc dwa tysiące dziewiętnaście. Tutaj oprawa już dosyć gorzej wygląda i za wiele ciekawego tutaj nie ma. W sensie nie mówię, że jest zła, ale po prostu taka sobie i tyle. No jakieś kurczaczki sobie dziubają, a muzyka to już po raz pierdyliardowy raz z rzędu jest. No i tym oto sposobem przechodzimy do tego. Co to w ogóle jest za oprawa? Kto to wymyślił? Nie wiem, kto wpadł na taki pomysł, ale serio, jeśli nie mieli dobrego pomysłu na oprawę live action, to mogli za to nie brać się wcale i wrócić do tych animowanych, bo później taka sraka głupia wychodzi z muzyką ze Shreka. Czy to jest jakiś żart? Czy to jest coś, co dostaliśmy na święta Bożego Narodzenia? Jeśli nie mieli pomysłu, to mogli już puścić to z roku poprzedniego, byłoby o wiele lepiej. Ale nie, zróbmy takie coś na odwal się bez żadnego postarania. Ogólnie sam nie jestem fanem opraw na zimę, bo zwyczajnie uważam to za rzecz bez sensu. W T V P jeszcze się to udawało, ale w takim T V N to totalnie nie powinno mieć żadnego miejsca. W ogóle szkoda, że większość opraw na święta znika od razu po nowym roku, a to gówno było emitowane aż do lutego. Komuś się chyba serio nudziło. Dlatego oprawy live action na rzeczy okazjonalne to jest rzecz, która po prostu się nie uda, jest totalną klapą i tyle mam do powiedzenia. Wielkanoc dwa tysiące dwudziesty. Grafika wygląda schludnie, same te postacie, które lecą na tych jajkach, również robią wrażenie, ale muzyka...
To już powoli mnie zaczyna irytować. Święta dwa tysiące dwudziestego. No i w końcu po pięciu latach się nauczyli, że robienie opraw live action jest wielką klapą. Co prawda muzyka również ta sama, choć nie czuję do niej takiego przemęczenia, jak to jest w oprawach wielkanocnych. Grafika wygląda naprawdę ładnie, renifery, foki, pierniczki i Mikołaje są naprawdę słodkie. Także w końcu coś dobrego zaserwował nam T V N. Wielkanoc dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kolorystyką mi strasznie przypomina tą z dwa tysiące dziewiętnastego roku, choć te papierowe postacie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym no już nie wyglądają za bardzo dobrze, wyglądają co najmniej dziwnie. Sama oprawa nie ma nic ciekawego, no i oczywiście dalej uzależnieni od tej samej muzyki. Święta dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bardzo ładna oprawa, jedna z najlepszych świątecznych w całej tej oprawie. Te neonowe postacie oddają tutaj bardzo dużo klimatu i ogólnie dość zmazują tą przestarzałość, jaka jest w oprawie zwykłej. To logo na końcu jest jeszcze lepsze. dziewięć i pół na dziesięć daje całej tej oprawie na święta. Jest bardzo ładna. Wielkanoc dwa tysiące dwudziesty drugi. Tutaj kolorystyka jest identyczna jak w oprawie z dwa tysiące dwudziestego roku, choć sama oprawa prezentuje się nieco gorzej. A tak właściwie te postacie, co to kurde jest? Sama grafika prezentuje się ok, ale co jest z tymi postaciami nie tak? Wyglądają, jakby ich ktoś młotkiem tłukł przez godzinę. Święta dwa tysiące dwudziesty drugi. Grafika wygląda naprawdę schludnie. Te animacje tych Mikołajów, bałwanów i reniferów również robią wrażenie, ale w porównaniu do zeszłorocznej, no to już tutaj jest nieco gorzej. Głównym problemem tej oprawy jest ten biały kolor, który oczy oślepia. Wielkanoc dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ta oprawa jest tak kurde kreskówkowa, że to trochę przesada. No to wygląda strasznie sztucznie i papierowo, a muzyka to już jest do totalnego pożygu. Nie mam pojęcia, czemu ta oprawa z grafiki przypomina mi na letnią. A teraz przejdźmy do kolejnej śmieszki. Co to kurde jest za szczawie? Rozumiem jeszcze, aby Polsat coś takiego wykombinował, ale kurde T V N. Po drugie, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wypadał w czwartek, a jego ramówka wiadomo z czego się składała. Czy naprawdę patrząc na taką standardową ramówkę wypełnioną paradokumentami opłaca się na taką stację wsadzić oprawę na Dzień Dziecka? No dla mnie to jest wręcz komiczne. Ale może czepiam się na siłę. Święta dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ogólnie uważam, że na samo zakończenie tej oprawy walnęli totalne cudo. Uważam, że jest to najlepsza oprawa świąteczna w całej tej oprawie. Grafika ciemno-niebieska oraz ten świat tych elfów są naprawdę bardzo ładne i wręcz budzi we mnie klimat. Tego cała ta oprawa jest po prostu genialna. Na samo zakończenie jeszcze chciałem dodać to, jak Warner Bros. Discovery niszczył tą oprawę. pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wprowadzone zostały identy, które miały taką oto końcówkę. Tak, takie coś pojawiało się na każdym idencie, kurde X D. Komuś się naprawdę nudziło i dobrze, że nie tyknęli do tego opraw okazjonalnych, bo byłaby katastrofa. Aż przechodzimy do pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Gdzie w końcu niespodziewanie na antenie T V N doszło do zmiany oprawy graficznej, gdzie dostaliśmy w końcu coś nowego wraz z małym odświeżeniem logotypu. Oprawa nowa prezentuje się o niebo lepiej, bo to stare coś już wyglądało naprawdę kiczowato. Plusem jest też to, że w nowej oprawie nie ma tego. A teraz wróćmy do pytania tytułowego i odpowiedzmy na nie. Czy pomimo tego, że oprawa przez równe dziesięć i pół lat była na okrągło emitowana na T V N, to czy można czuć do niej sentyment i nieco wspomnień? Odpowiedź brzmi, no nie za bardzo. Patrząc na dzisiejszą oprawę, od razu lepiej się to wszystko prezentuje. T V N ciągnął to samo przez ponad dziesięć lat i z roku na rok wyglądało to coraz gorzej. Zmiana oprawy naprawdę przyniosła dużych korzyści i takie odświeżenie było naprawdę ogromnym plusem. Dzięki za oglądanie tego materiału. Taki trochę długi ten materiał, ale omówienie tego wszystkiego myślę, że było dosyć ciekawe. Także ja się z wami żegnam i widzimy się w jakimś tam innym filmie na kanale. Tak więc yeah.